Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny trening związany z pięknym, kształtnym pisaniem. Bohaterką naszego dzisiejszego treningu będzie litera K. Mała i wielka litera K. Za chwileczkę poznacie prawidłowy kierunek zapisu litery K, byście mogli wraz ze mną potrenować nie tylko właściwe jej zapisywanie, ale również łączenie małej i wielkiej litery K z innymi literami, tak by powstawały sylaby, wyrazy, a nawet będziemy zapisywać literę K w zdaniach. Jeżeli jesteście gotowi, to uwaga, startujemy! Oto litera K. Mała litera K i wielka litera K. Popatrzcie, w jaki sposób należy prawidłowo zapisywać litery K. Mała litera K i wielka litera K. Zapraszam Was teraz do treningu związanego z zapisem litery K w formie liter małej i wielkiej oraz wyrazów. Przede mną K, mała literka, wielka litera K, a pod spodem wyrazy kot i mleko. Gotowi? Zaczynamy od małej litery K. Prowadzimy naszą rączkę z góry na dół, rysujemy kreseczkę, która przechodzi przez dwa pola. W tym miejscu, gdy już przetniemy właściwie trzecią linię, bo mamy jedną, drugą, trzecią linię, odrywamy rękę i na przestrzeni jednego pola rysujemy najpierw ukośną kreseczkę, a później kreślimy o taki kształt, taki esflores jak gdyby. No, literka K nie jest literą łatwą do zapisania. Na razie mamy za sobą małą literę K, a teraz wielka litera K. Rozpoczyna się ona w ten sposób, jakbyśmy zapisywali wielką literę I, czyli malutka fala u góry, laseczka, która jest na przestrzeni dwóch pól.
Odrywam rękę i teraz u góry robię taki jak gdyby kształt takiego esa floresa. Nie odrywając ręki prowadzę dołem taki sam kształt, ale jak gdyby w odbiciu lustrzanym. I mam wielką literę K. Spróbuję teraz literę K zastosować w wyrazach. Zapiszę wyraz kot. Kot zapisany małą literą, kreseczka, odrywam rękę. Oj, nie wyszło mi ładnie, muszę użyć gumki. No, może w ogóle całą tą literę K poprawię. Kreseczka, ukośna kreseczka. O. Mam literę K, odrywam rękę, litera O po śladzie, po kropeczkach, nie odrywam ręki, od razu łącznik i od razu prowadzę do góry kreseczkę, żeby powstała mi litera T. Zawijam laseczkę i poprzeczna kreseczka jest wyraz kot. Teraz litera I dla utrwalenia i przypomnienia tej litery. U góry kropeczka i wyraz mleko. Litera M, czyli trzy laseczki, nie odrywając ręki. Jedna laseczka, druga i trzecia. Od razu, nie odrywając ręki, jadę do góry do litery L i opuszczam tę laseczkę, czyli literę L. Nie odrywam ręki, od razu mam pętelkę do litery E. Już jest mle, nie odrywam ręki, do góry, do góry i na dół będzie litera K. No oczywiście w tym miejscu muszę oderwać rękę. Taka ukośna kreseczka i taki zawijasek. Ładnie dojeżdżam do linii. Odrywam rękę i prawidłowy kierunek zapisu litery O. I mam już zapis kot i mleko. A teraz zapraszam Was do zeszytów.
Moi drodzy, myślę, że na tym możemy zakończyć dzisiejszy trening. Pięknie zapisywaliście małą i wielką literę K. Nie jest ona literą łatwą w zapisie, ale dzięki treningowi na pewno damy sobie świetnie radę z pięknym, kształtnym pisaniem. Życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał się. Jeżeli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia wkrótce na kolejnym treningu. Trzymajcie się, pa!